Dzień dobry Państwu. 12 luty 2022 roku. Dzisiaj mają przyjechać do Warszawy. Ma być zlot tych ciężarówek. W związku z tym zastanawiałem się długo, czy przyjechać, czy wyjść, czy nie. Pójdę, żeby to zobaczyć. Ten filmik właściwie przede wszystkim nagrywam dla Państwa, żeby powiadomić Was o bardzo dobrym filmie, o poruszonym materiał pana Marcina Bustowskiego i jego drużyny z panią, która jest bartnikiem, która zajmuje się miodami. Tłumaczy kradzież, oszustwa i trucie nas, Polaków, poprzez sprzedaż sztucznego miodu. Warto ten film obejrzeć. I ja dam wskaźnik, czyli po nowemu podlinkuję ten filmik pod tym moim filmem. Mam jeszcze prośbę serdeczną, żeby jak najwięcej subskrypcji. Poproszę o subskrypcję i ja odwzajemniam się też, będę subskrypcję Państwu dawał. Chodzi o to, żeby mógł nagrywać w czasie rzeczywistym. Od razu Państwu przekazywać. I teraz jeżeli chodzi o łapki, no to wiadomo, że jeżeli Państwo się zgadzacie, to się cieszę, proszę do góry. Jeżeli się nie zgadzacie, to oczywiście proszę w dół. I pomijam sprawy tak zwanych trolli, gdzie oni tak naprawdę robią to, co im każą prowadzący. Jeżeli oni będą pisali, to cokolwiek by nie pisali, to oczywiście będę czytał. Nie będę ich wykreślał. Niech dalej się obnażają swoimi wpisami. To też dla mnie jest ciekawe, to też dla mnie lekcja. Życzę Państwu miłej soboty, miłej niedzieli, dobrej niedzieli i dobrej soboty, żeby tylko nie było nieszczęścia przy tym tak zwanym zlocie wolności traków, czy jak oni tam, czy ciężarówek. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.